Około 1000 roku naszej ery rzemieślnicy zaczęli tworzyć skomplikowane wzory okien. Zamiast drewna używali ołowiu lub gipsu i umieszczali pomiędzy nimi płytki kolorowego szkła. Później zaczęto używać ich w kościołach do przedstawiania scen religijnych. Są dwa sposoby produkcji witraży. Jedna z wykorzystaniem miedzi, wynaleziona mniej więcej 100 lat temu przez Amerykanina Louisa Comforta Tiffany'ego. I druga, pochodząca z Europy, o której opowiemy. Na początku artystka kładzie taflę szkła na wzorze i kopiuje go na powierzchnię. Zostanie on wycięty wzdłuż linii. Następnie przeciąga narzędziem do cięcia szkła po liniach. Powstają poszczególne elementy wzoru. To samo robi się ze szkłem o różnej fakturze i kolorach. Dla każdego kawałka oddzielnie. Tnąc po wewnętrznej stronie linii zostawia miejsce na pasek ołowiu, który połączy poszczególne elementy. Po wycięciu sprawdza zgodność elementów z wzorem, upewniając się, że pasują. Czas połączyć wszystko razem, używając rysunku jako szablonu. Cynkowy profil obramuje całość. Wyżłobienie w listwie umożliwi umieszczenie w nim szkła. Artystka dopasowuje profil do skraju rysunku. Następnie przymocowuje drewnianą ramę do stołu montażowego. Kilka gwoździ utrzyma profile w odpowiednim miejscu. Wszystkie elementy zostaną połączone za pomocą ołowianych pasków. Ołowiu używa się ze względu na jego plastyczność. Po wyprostowaniu długiego pasa ołowianej ramki artystka odcina kawałek. Szklane płytki wpasowuje się w odpowiednio uformowane rowki. Obcęgi są specjalnie przystosowane do cięcia bez deformowania kantów. Po dopasowaniu wszystkich kawałków szkła całość jest delikatnie dociskana do drewnianej ramy. To zapewni dokładne spasowanie elementów.
Teraz artystka rozpyla słaby roztwór kwasu. Dzięki niemu luty będą lepiej trzymały. Każde połączenie ołowianych ramek jest starannie lutowane cyną po obydwu stronach witraża. Używając ostrego pędzla, artystka nakłada szpachlę na ramki. Zapobiegnie to przedostawaniu się wody i sprawi, że witraż będzie wyglądał na starszy niż jest. Po posypaniu całości chlorkiem wapnia i wypolerowaniu, szkło i ramki będą bardziej błyszczące. Po 4 godzinach pracy całość jest skończona. Bardziej kunsztownie wykonane witraże zawierają ręcznie malowane detale. Artysta najpierw przygotowuje rysunek na papierze i wycina według niego kawałki szkła. Nanosi czarną farbę na fragmenty, które są następnie wypalane w piecu. Cieniowanie tworzy się metodą nakładania brązowej farby. Suchym pędzlem artysta usuwa ją w miejscach, które mają zostać podświetlone. Następnie fragment jest ponownie wypalany w piecu. Nanosi się pozostałe detale i po raz ostatni wypala szkło w piecu. Farba zawiera sproszkowane szkło, które pod wpływem ciepła wiąże się z kawałkami wzoru. Rezultat tych zabiegów jest olśniewający.